Marzenia. Ma je każdy z nas, ale nie każdy, tak jak Rafał Ogórek, nie boi się ich realizować. Młody bokser i muzyk ma zespół Downa, a dzięki swojej determinacji i cudownym przyjaciołom, wśród których jest pięciokrotny mistrz Polski w boksie olimpijskim Jarosław Iwan, udało mu się spełnić jedno ze swoich marzeń. Sylwia Pieczara.
Yeah.
Moje pasje to ja trenuję treningi bokserskie ponad rok. Rapuję już od dawna. Miałem tam walkę na gali Wisły Kraków. Wygrałem pierwsze miejsce z trenerem. Na bardzo to marzenie to przydawać moje płyty autografem.
Rafała poznałem kilka lat temu. Przyprowadził go do naszego studia nagrań mój przyjaciół, który trenuje z nim w jednym klubie, tutaj w Gocie, gdzie jesteśmy. I poprzez muzykę jakby złapaliśmy vibe. No, trenuję sztuki walki od szóstego roku życia, czyli w sumie 23 lata doświadczenia mam. Zaczynałem od kickboxingu, teraz ostatnie z 12 lat tylko boks olimpijski. Byłem w kadrze, jestem w kadrze, 6 razy mistrz Polski w boksie z rzędu.
Pięknie, piąteczka.
Pomysł na tworzenie wspólnego kawałku z Rafałem przyszedł tak spontanicznie. Przyszedłem któregoś dnia do studia, patrzyłem, jaki jest materiał nagrany. Zobaczyłem, że chłopaki nagrali z Rafałem zwrotkę. Mówię, o, fajny chłopak. Posłuchałem tekst, o czym nawija i później, kiedy poznałem go osobiście, zaczęliśmy więcej nagrywać. Ten track nasz wspólny, Walcz do ostatniego gwizdka.
Wychowuję na ulicy osiedlowe moje bloki od małego tu rapuję i boksuję.
Przy okazji robimy mu płytę, taką prawdziwą. Dzięki Darkowi i jego ekipie filmowej stworzyliśmy teledysk do naszego tracku i spełniliśmy jedno z marzeń Rafała.
Hip-hop, sport, nauka, twórczość, przyjaźń, miłość, szacunek i twardość ducha, prawda naszą siłą. Wąż na ucho szepcze, ja napieram, biorę wiarę w ręce. Wciąż nie lubią leszcze, jak rapieram, słowa dają w serce.
Dla mnie jest Rafał to jest takie źródło energii do życia. Kiedy na niego patrzę i w ogóle z nim przebywam, to ładuję się energią taką. Może być różnie w życiu, ale dalej wciąż można walczyć o swoje, dążyć do celów i spełniać marzenia. Połączyło nas muzyka i boks.
Witam was, kończymy tutaj moją karierę, a będę tu rapować.
Poznałem Rafała w taki sposób, że kilka lat temu spotkaliśmy się pierwszy raz na zajęciach boksu. Od tego zaczęła się przygoda. Spodobał mu się boks, ja kocham trenować i tak żeśmy razem zaczęli sobie tą przygodę z boksem.
Dawaj, końcóweczka, końcóweczka. On też nie ma siły, też zmęczony.
Rafał zaczynał z grupą, też z ludźmi z zespołem Downa, bo na tym to było takie założenie. No troszeczkę się wyróżniał, bo zaczął łapać szybciej pewne techniki.